O, i wiecie, co tu jest? Kazanie, kazanie pastora, to może akurat mi zostawił. Będę miał lżej. Słuchajcie, ściąga. Pastorze Wojciechu, bardzo dziękuję. To naprawdę piękny prezent z ulgą. Powiem tak, to zawsze jest tutaj wyróżnienie, kiedy można stać i głosić. I dzisiaj też mnie to spotkało. Pozdrawiam Mariusza, który słucha w drodze. Tak mówił. Mariusz tutaj był swego czasu na nabożeństwie modlitewnym i, i, i później w niedzielę usługiwał. Właśnie prosił, żeby pozdrowić. Mówi, że będzie w drodze, to sobie odsłucha, więc Mariuszu pozdrawiam serdecznie. Pokażę pierwszy slajd. Zastanawiam się nad tytułem. Była taka mądra osoba przy mnie, to mi pomogła trochę z tym tytułem, jak ułożyć. Dziękuję, Bożenko. A zastanawiam się, wiecie, nad slajdem pierwszym, bo to nieraz te slajdy pastor ma wszystko takie piękne, wymu-, wy-, wy-, wymuskane, takie dopieszczone, takie och i ach. A ja prosty człowiek i do te, tego tematu, który sobie dzisiaj postanowiłem, że powiem, kompletnie nic mi nie przychodziło do głowy, aż w którymś momencie coś tam zaświtało. Znacie mnie. Normalny nie jestem, nie? Więc można się spodziewać... Słucham? No, więc można się spodziewać też czegoś takiego nienormalnego. E... Kojarzycie może obrazek? E... No właśnie. I taki tytuł: Różni, ale zjednoczeni. Duch Święty i harmonia służby z pierwszego listu do Koryntian. O tym chciałbym dzisiaj trochę z wami tak wspólnie rozważyć, podzielić się. Czytamy od czwartego wersu. Dary łaski są różne, ale Duch ten sam. Różne są dziedziny służby, ale Pan ten sam. Różne też są formy działania, lecz ten sam Bóg, który sprawia wszystko we wszystkich, w każdym zaś dla wspólnej korzyści. W jakiś sposób przejawia się Duch. Amen. Tobie, Panie, składamy dziękczynienie za Twoją dobrość i mądrość, za Twoją aktualność, Panie, w naszym życiu. Ty zawsze, Panie, masz aktualne rzeczy do naszego życia. Ty najbardziej jesteś poinformowany o życiu każdego z nas i wiesz, czego nam potrzeba. I dziękuję Ci za to, że trafiasz, Panie, zawsze najcelniej, najskuteczniej. I dzisiaj, Panie, to słowo niechaj również trafia do mojego serca. Niech trafia, Panie, niechaj aktualizuje moje Mój sposób myślenia, mój sposób rozumowania, patrzenia, działania. Panie, by życie nasze Tobie we wszystkim się podobało. Tobie chwała niech będzie. Amen. Taki tekst. I myślałem sobie o nim, kiedy go przeczytałem jakiś czas temu, że to, co mnie w nim po, jak zwróciło moją uwagę, to właśnie to słowo różne, które się pojawia w tych wersach, w czwartym, piątym, szóstym i słowo ten sam. I myślałem sobie o tym właśnie, jak my też się różnimy. Jak bardzo się potrafimy różnić. Dzisiaj to szczególny dzień w, w życiu naszego narodu, ponieważ są wybory. I tu się, że powiem, z tego miejsca nigdy w takich okolicznościach nie agitowało i dziś również się nie będzie agitować. Ale chciałbym nawiązać do tego właśnie różne, że jesteśmy tak różni. Różnimy się pod wieloma względami. Różnimy się, wiecie, płcią, miejscem urodzenia, miejscem zamieszkania. Różnimy się kolorem włosów, karnacją, różnimy się kolorem naszej tęczówki, oczu, tak? Różnimy się e, układem naszych linii papilarnych. Różnimy się naszymi doświadczeniami życiowymi. Wieloma rzeczami się różnimy. A mimo to dzisiaj tu jesteśmy, tak? Jesteśmy tutaj dlatego, że Bóg nas do siebie pociągnął. Jesteśmy tutaj, ponieważ uwierzyliśmy Chrystusowi. Jesteśmy tutaj dlatego, że Duch Święty nas przynaglał tutaj, do tego miejsca. Jesteśmy tak różni. Te wybory też powodują, że mamy różne myślenie, różne poglądy. Idziemy czynić coś wspólnie. Ale wierzę, że choć mamy różne nasze przemyślenia, doświadczenia, poglądy i decyzje, które podejmiemy, to jednak pozostajemy dalej tutaj wspólnotą i to nas nie poróżni, bo wiemy, co jest dla nas najważniejsze. Ten tekst, znamy te słowa, charyzmaty, diakonia, tego trzeciego możemy nie, nie kojarzyć z, z greki, energematon, czyli działanie, ale charyzmaty, dary łaski, inaczej tak, czy właśnie służba, diakonia są nam znane.
Natomiast tutaj widzę właśnie te trzy różne etapy. Widzę dar, który, który mamy dzięki Duchowi Świętemu. On nam daje różne dary. I nie możemy powiedzieć, że któryś dar jest lepszy, któryś dar jest znamienitszy, a inny mniej. Bo wszystkie pochodzą z tego samego źródła. To wiesz, to nieważne, że powiedzmy masz małą filiżankę i nabierzesz z małego źródła małą filiżaneczkę wody, a drugi weźmie większy kubek i nabierze więcej tej wody. Woda w jednym kubku jest ta sama, skład jest ten sam. I pochodzenie tej wody jest takie samo. I myślę, że Bóg nam właśnie coś dał każdemu z nas. Zresztą ten tekst o tym mówi, że w każdym zaś dla wspólnej korzyści w jakiś sposób przejawia się duch, tak? Czyli w każdym z nas Bóg włożył jakiś dar, różny, rozmaity. I czytamy kolejny tekst, że różne są dziedziny służby, ale Pan ten sam. I to prawda. Bóg dał nam dar i chce, żebyśmy tego daru używali, żebyśmy go rozpoznali i żebyśmy e, służyli. I myślę sobie, służba potrafi być lekka i ciężka, prawda? Sami pewnie doświadczacie służby w różnych ro- <clears throat> przestrzeniach swojego życia. <clears throat> Czy, czy, nie mówię tutaj o w kościele, ale nawet służba jako praca gdzieś i, i one się różnią. A służba, o której mówi tutaj Paweł, dotyczy Kościoła i, i też potrafi być różnie z tą służbą. Ale myślę, że to, co właśnie ciągle Paweł przypomina na końcu każdego wersu, to mówi, że choć dary są różne, to duch jest ten sam. W tym samym duchu ten dar otrzymałeś, z tego samego ducha otrzymałeś ten sam dar. Choć różne są dziedziny służby, to służysz temu samemu Panu ostatecznie, tak? Możesz być postawiony w różnym miejscu, ale ostatecznie, czy to będzie, wiecie, jakaś służba e, czy, czy sprzątania, czy służba jakiegoś, nie wiem, katechetyczna, czy służba bycia liderem, czy służba bycia liderem grupy domowej, tak? Czy młodzieżowej, czy służba pastorska, czy jeszcze jakaś inna, to ostatecznie, chociaż jesteś tym, który służy tutaj braciom, siostrom, to ostatecznie służysz Panu. Ostatecznie służysz Panu. I trzeba mieć, myślę, ciągle przed oczami tą, wiecie, tą, e, Tą perspektywę, to, to widzenie, że ostatecznie służę Panu. Więc moje podejście też wtedy się zmienia. Kiedy myślę sobie, że tak, jestem w kościele, tak, gdzieś usługuję, e, czy, czy w domu, czy w różnych miejscach, e, to muszę mieć gdzieś z tyłu głowy, choć są przede mną siostry i bracia, to ostatecznie służę Panu. I są różne formy działania. I to prawda, widzimy nieraz te formy, prawda? I nieraz możemy z nimi dyskutować. Tu sobie widzicie, podkreśliłem. O, przepraszam, tutaj. Są różne formy działania i możemy nieraz z tym dyskutować, mieć wątpliwości, czy aby na pewno tak. Myślę sobie, skoro my jesteśmy też różni, ale jeśli działamy w Bożym Duchu, jeśli mamy taką służbę, a ktoś ma inną służbę, to ostatecznie wiem, że ja przed Panem, przed Jezusem odpowiadam, więc myślę, jak mam służyć, żeby ta służba była tak dobrze zdana. W sensie, wiecie, kończę służbę, zdaję raport ze służby i mówię, co zrobiłem, a czego nie zrobiłem, co po prostu zaniedbałem, co mi się chciało, a co mi się po prostu nie chciało. I nieraz właśnie te działania są różne, bo i przez to, że my jesteśmy różni, to Pan Bóg daje nam nieraz swobodę e, do działania w różnoraki sposób. Wierzę, że gdy podejmujemy różnych działań, nie mówię takich prostych, ale gdzieś jakichś może złożonych w kościele, gdzieś właśnie pracy z ludźmi, która myślę jest najbardziej ze złożonych, to szukamy tego, jak Bóg chce, żebyśmy działali. Ale tak czy owak te wszystkie trzy elementy pokazują o tym, że dostałeś jakiś dar, masz jakąś służbę i ta służba musi być wykonana. Dar. Kiedy myślę o darze, to ten tekst z Jana przyszedł mi na myśl, że teraz poznać, że wszystko, co mi dałeś, od Ciebie pochodzi, albowiem dałem im słowa, które mi dałeś i oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem i uwierzyli, że mnie posłałeś. A nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. I pozwoliłem sobie zaznaczyć ten dar. Chrystus mówi, teraz poznali, że wszystko, co mi dałeś, od Ciebie pochodzi i Chrystus coś otrzymał od Boga i On tego sobie nie zatrzymał. Ale mówi, dałem im. Bo wiemy, Chrystus często mówi, że to, co mówię, nie z siebie mówię, ale to wszystko, co Ojciec mi powiedział, co Ojciec mi przekazał, to ja wam przekazuję. I myślę sobie, to jest jedna rzecz. Dostajemy jakiś dar, a wierzymy, że każdy z nas otrzymał, bo tak mówi Pismo Słowo, tak mówi Pismo Święte, tak mówi Słowo, że każdy z nas coś otrzymał, jakiś dar. I Chrystus mówi, też coś otrzymałem i się tym dzielę.
A przez to, że się dzielę, mówi, dałem im, albowiem dałem im słowa, które mi dałeś, a czytam później dalej, a nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie. Więc oni też otrzymali, widzimy, od Chrystusa właśnie dar i oni go dalej przekazali. To takie, wiecie, jak był taki ten, taka pioseneczka, dzieci na szkółce śpiewały, że, że grosik, o jak miło i wesoło, talarek krąży w koło. Talar tu, talar, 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 talareczkę w ręku mam. I się przekazywało tak po prostu tego talareczka. Myślę sobie, to właśnie coś z tego. Coś otrzymuję i daję. I nieraz słyszeliśmy na ten temat kazanie, wiesz, możesz dostać jakąś rzecz i się ją zatrzymać i się nią cieszyć, a Pan Bóg chce ci powiedzieć, słuchaj, przekaż dalej, bo zwolnij ręce swoje, bo chcę ci dać coś jeszcze innego, coś jeszcze też równie cudownego, ale coś, coś czego nie miałeś jeszcze w swoim życiu. Więc jak chcesz coś jeszcze mieć w swoim życiu, czego nie miałeś, to po prostu przekaż to dalej, tak? To, co masz. Inny skorzysta i to tak się będzie, wiecie, kręciło. E, służba. Czytamy, Chrystus mówi, bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć i aby dać swe życie za okup na wielu. Syn Człowieczy przyszedł, aby służyć. Myślę sobie, no to jest przykład dla nas, tak? Że Chrystus nie przyszedł, aby po prostu być. Mówimy o Bogu, On mówi o sobie, jestem, który jestem. Ale widzimy, że On mówi, jestem, który jestem i na tym nie kończy. Chrystus e, mówi o sobie też, jestem, który jestem. Czytamy o tym w Ewangeliach, kiedy go szukają i mówi, oto jestem, to jest te ego eimi greckie. I wtedy padają na twarz przed nim, bo słyszą to imię Boże, jestem, który jestem. Ale Chrystus widzimy, że przychodzi, aby służyć. Jak znamy ten tekst, myślę bardzo dobrze. Coś otrzymał i w związku z tym, co otrzymał, musi coś zrobić. E, samo się nie zrobi. Jak otrzymałeś dar i chcesz go dalej przekazać, no to nieraz trzeba wstać, trzeba pójść, trzeba e, poszukać, trzeba pomyśleć, zastanowić się, jak mogę go wykorzystać, co mogę zrobić. Szukać tych, którym, którym ten dar e, przyniesie, e, przyniesie pożytek, e, bo są w takiej potrzebie. Czytamy dalej, On przyszedł, aby służyć i aby dać swe życie na okup za wielu. I tutaj te dać swe życie, myślę, to jest coś, co jest znowu dla nas wskazówką, e, jakie nasze życie jako chrześcijan powinno być. Życiem, jest życiem obdarowanym od Boga. Dzisiaj o tym słyszeliśmy w modlitwach, że Bóg nam daje, Bóg nas zaopatruje.
w różne rzeczy i mamy służyć. I w tym służeniu mamy być oddani swym życiem. To jest wyzwanie, na pewno. I dzisiaj myślę dość, dość ważne wyzwanie w okolicznościach po prostu tego, co nam świat zawsze oferuje, do czego nas nakłania, tak? Do tego, żebyśmy skupili się na sobie, żebyśmy pomyśleli o gdzieś własnej przestrzeni, o własnym ogródku, o, o, o to, żeby siebie gdzieś, żeby sobie służyć na przykład odpoczynkiem albo jakąś chwilą taką wytchnienia, bo jest dużo, dużo rzeczy. Świat na nas napiera z niezwykłą siłą i taką, wiecie, determinacją. Chce nam wydrzeć wiele rzeczy i musimy o nie nieustannie walczyć, tak? O czas na bycie z Bogiem, na czas na czytanie, na modlitwę, czas na bycie w kościele, czas na budowanie relacji z bliskimi, z rodziną, tak? Bo ciągle, ciągle czas na nas, świat wypiera na nas presję, bo idą ceny w górę i człowiek myśli, dobrze, muszę znaleźć kolejną może pracę, żeby to wszystko gdzieś pozapinać. E, Wiadomo, dzieci rosną, potrzebują więcej, więc też muszę jakoś o to się zabezpieczyć. I ciągle czujemy presję, że my musimy służyć, tylko czemu i, i komu i czym. I to jest jedno też z takich pytań. Służba, służba komu i służba czym? Mogę się zastanawiać, komu mam służyć i czym mam służyć. No właśnie, czym? E, wracamy do pierwszego, do daru. Do daru, który Bóg ci dał. Tym może służyć, a komu? Można o to Boga pytać. E, wierzę, że będzie kierować. I działanie. Jezus odpowiedział, kiedy mu zarzucili, że w szabat uzdrawiał, powiedział do nich: mój ojciec działa aż dotąd i ja działam. Mój ojciec działa aż dotąd i ja działam. Taki jest Bóg. Bóg się nie zatrzymuje. E, ma trochę, tak sobie powiem żartobliwie, lat, Pan Bóg nasz, e, a ciągle nie zwalnia tempa. E, ciągle działa. I Chrystus mówi, i ja działam. Mówi, mój ojciec działa aż dotąd. Dokąd? On powiedział wtedy o szabacie, kiedy inni mówili, tu jest stop, tu nie ma miejsca na te rzeczy. A Chrystus mówi, nie, mój, mój ojciec działa aż dotąd, aż do, do szabatu. I w szabat działa. Dla niego nie ma granicy, kiedy on przestaje działać. Bo gdyby Bóg przestał działać, to my przestalibyśmy istnieć, a On nas podtrzymuje nieustannie swoim tchnieniem. Każdego dnia tworzy dzień na nowo i na nowo swoim tchnieniem. I gdyby Bóg przestał działać, to, to wszystko by się skończyło. Ale Bóg działa. I Chrystus mówi, skoro Ojciec działa, I dotąd, i dotąd, i dotąd i ja działam. I to jest znowu wyzwanie, bo skoro Chrystus jest dla nas wzorem, to co możemy powiedzieć? Myślałem sobie o tym, że to bycie właśnie, ta synergia, ta różnorodność nasza, tak, powoduje, że możemy działać wspólnie piękne rzeczy i tak się dzieje. Zobaczcie, tutaj mówimy o Dniu Dziecka i o tych wszystkich akcjach z tym związanych i wiem, i tu e, chciałem powiedzieć, że Magda potwierdziła, jak wiele osób się zgłosiło do, do tej akcji z was i nie tylko tutaj z naszej społeczności. Jest też i e, nasi goście są z Elbląga i oni dzisiaj też e, i oni też będą brali w tym udział. Jesteśmy różni, tak? Ale to, co nas łączy, to Chrystus. Podejmujemy pewne działania, czujemy, że mamy jakiś dar, mogę coś z tym zrobić, ale mogę też i nic z tym nie zrobić. Myślę sobie, że też to nas zbliża do Chrystusa. I, i, i miałem taki o, pomysł, żeby coś takiego wziąć i e, zobrazować i tak tutaj. I, i myślę sobie tak, żeby nie było, to poproszę Bożenkę, się ucieszyła bardzo. Wiem, że lubi to bardzo. Poproszę Oleńkę, bo też siedzi w pierwszym rzędzie. I chciałbym tylko coś wam pokazać, jedną rzecz. Jakbyście sobie, Oleńka, stanęła sobie gdzieś tam, ty, Bożenka, sobie stanęła na środku i wiecie, nie, i stańcie sobie w tej odległości, tutaj sobie, Bożenko, stań, Oleńka gdzieś tam dalej. I wiecie, i to jest tak, stoimy, jesteśmy różni, tak? Różnimy się. Wy jesteście podobne, tak. E, różnimy się, ale wiecie co, e, i przez tą różnorodność normalnie tak, jakbyśmy żyli, funkcjonowali, pewnie byśmy różnie o sobie myśleli i różne mieli do siebie nastawienie. Ale w momencie, kiedy w tej naszej różnorodności wszyscy się spojrzymy na krzyż, Ola z Bożenką, i wszyscy zaczniemy iść do tego krzyża, prawda? Idź, chodźmy do tego krzyża. To zobaczcie, idziemy do krzyża, to Chrystus nas łączy i im bliżej jesteśmy krzyża, tym bliżej, możecie się odwrócić siostry, tym bliżej jesteśmy siebie też, tak? I tak to działa. Im bliżej jesteśmy Chrystusa, im bliżej jesteśmy krzyża, tym bliżej jesteśmy siebie. Choć różnorodni jesteśmy, ale to też działa w drugą stronę, tak? Wystarczy, że coś nas zaabsorbuje. Możecie usiąść. Bardzo wam dziękuję to za pomoc. Wystarczy, że coś nas, wiecie, zwróci naszą uwagę bardziej i z tego bycia wpatrzonego w Chrystusa i wiecie, mogę gdzieś się zacząć oglądać, bo coś mnie bardziej interesuje, a jak mówimy, Chrystus działa, Bóg działa, Bóg nie zatrzymuje się, Bóg idzie. W związku z tym, jeśli Bóg idzie, a ja zacznę gdzieś tam, wiecie, chwilę zatrzymywać się i zaglądać i, i mówię, że już, już, zaraz, zaraz, to ja się odsuwam od krzyża, odsuwam się od Chrystusa, ale odsuwam się także od innych.
I te współdziałanie później może być trudne, tak? Zaczynam zostawać, tak naprawdę zostaję gdzieś sam w tym, w moim życiu i w tym podróżowaniu za Chrystusem. Chrystus powiedział do uczniów, kiedy ich powoływał, e, pójdź przede mną. O, dziękuję bardzo, tak chciałem sprawdzić. Dziękuję, Bożenko. Oczywiście nie powiedział pójdź przede mną. Pójdź za mną. On jest dżentelmenem, Chrystus jest dżentelmenem, najlepszym dżentelmenem, dżentelmenem, ale też, wiecie, zna zasady. Ja słyszałem kiedyś, skąd się wzięło to, wiecie, puszczanie kobiet przodem, że to z dawien dawna, jeszcze jak ludzie żyli w jaskiniach, to panowie puszczali panie przodem, żeby się upewnić, czy tam jakiś niedźwiedź nie ma swojej gawry. I proszę bardzo, i ludzie myślą, że taka kultura i Grzesiu macha. E, że to ta, stąd ta kultura, że puszczanie pań przodem, że to takie, wiecie, a to po prostu panowie z bezpieczeństwa, idź, idź, zobacz i tak dalej. Chrystus nie mówi pójdź przede mną, tylko Chrystus mówi pójdź za mną, bo On zna drogę, bo On nas we wszystkim poprzedza, bo On bierze pierwszy na siebie wszystko, tak? Wziął na siebie wszystko. On jest pierwszy we wszystkim, tak mówi Słowo Boże. I dzisiaj też Bóg mówi do ciebie, do mnie, tak jak kiedyś powiedział do apostołów, pójdź za mną. On to mówi każdego dnia, bo wie, że każdego dnia potrzebujemy to usłyszeć, tą zachętę, to wezwanie, pójdź za mną. E, ale kiedy idę za nim i, i kiedy idę za nim, bez ale, kiedy idę za nim, to on mówi, masz tu dar, żebyś mógł być obdarowany, żeby twoje życie było obdarowane. E, masz, idź podziel się z innymi. Tak jak z chlebem, który dał uczniom, mówił, idźcie, rozdajcie innym, tak? Nie zatrzymujcie tego dla siebie. Możesz nakarmić wiele osób. Ale oni wiemy, że to nie było tak, że oni siedzieli, dostali ten chleb i stali. U nas tak jest fajnie, kiedy jest wieczerza, że jedni stoją, inni podchodzą, ale oni wzięli ten chleb i wiemy, że kazał im się rozciąć w, w odpowiednich tam ilościach na tym miejscu i apostołowie tam chodzili i usługiwali i dawali, działali, musieli coś zrobić. Do tego chciałbym nas zachęcić, do, do, do tego, żebyśmy podejmowali te, odkrywali te dary w sobie i żebyśmy chwytali się służby, jaką Pan Bóg, myślę, każdemu z nas, tej diakonii, każdy z nas jest powołany do diakonii, podejmowali się tej diakonii w, we w, w kościele, we wspólnocie, bo tak trochę jak z tą rzepką, wiecie, jesteśmy różni, ale kiedy razem działamy, kiedy razem się czegoś podejmujemy, to to idzie łatwiej, idzie prościej. Wiemy, dziadek sam tej rzepki by <clears throat> nie wyrwał i pastor też, Wojciech tutaj sam nie zrobi wszystkiego, jest trudnym człowiekiem i wiecie, on wielokrotnie mówił, że jeden gra, jeden śpiewa, jeden robi i ten jeden ma na imię Wiemy jak. E, Ale dzięki Bogu, że Kościół, Kościół rozrasta się i powiększają się służby, ale chcę ci powiedzieć, że to nie jest tak, że się wszystko wyczerpało, że zawsze jest coś do zrobienia i są sytuacje, kiedy, kiedy są potrzebne dodatkowo ręce, kiedy możesz też odkrywać obszar w Kościele, który może gdzieś Pan Bóg ci kładzie jakoś w sposób wyjątkowy. Nie bój się, zacznij stawiać kroki, zacznij to robić po prostu. Zobaczysz, będzie szło. Może Bóg będzie cię posłał do jakichś ludzi w związku, żeby się czy z nimi modlić, czy, czy z nimi rozmawiać, czy jeszcze w jakiś inny sposób. Bądź otwarty do służby, do działania, bo taki jest Bóg. On służy, On działa i wierzę, że przez to działanie mogą właśnie dziać się piękne rzeczy. One się dzieją, bo tak jak wspomniałem, Dzień Dziecka, czy wcześniej tutaj Wielkanoc. Widzimy jeszcze efekty tego wszystkiego. Tu nie była jedna osoba, która to wszystko przyszła i zrobiła. To był sztab ludzi, którzy przyjeżdżał każdego dnia od poniedziałku aż do piątku. Maciuś, który wiecie, gdzieś tam wszyscy pojechali, a on, nie wiem, czy go zamknęli, on tu siedział jeszcze po prostu, nie wiedział, co robić, to, to robił dalej to, co trzeba było zrobić jeszcze przed samym piątkiem i, i instalował oświetlenie i tak dalej. Ale wszystkie te rzeczy robiło wiele, wiele osób, było za to odpowiedzialnych. Mamy piękny efekt tego wszystkiego. Dlatego też e, przy okazji powiem o tej pięćdziesiątnicy raz jeszcze, e, że można się też włączać. E, chwytajmy tą, e, tą rzepkę wspólne, wspólnie razem, a wierzę, że będą się działy piękne rzeczy. Przybliżajmy się do Chrystusa. Pamiętajmy, to jest, to jest po prostu priorytet, żeby być blisko Chrystusa, żeby być blisko Niego, bo mówię, wtedy jesteśmy też bliżej sami siebie. I Bóg będzie nam dawał dary, byśmy mogli je przekazywać innym. Zwolnisz ręce, Bóg ci da coś nowego, innego, również wspaniałego, na pewno nic gorszego. Ale bądź tym, który będzie się dzielił, który będzie szukał tego, komu może przekazać to, co otrzymał sam od, od Boga, by znowu wziąć nowe, świeże i dalej przekazywać. Bo to wiesz, to jest tak, że jak ty dostajesz, to, jest tym, to ty też z tego korzystasz, ty też tym się możesz karmić. Więc jak chcesz mieć świeże, nowe rzeczy, to dawaj te, które już od Pana otrzymałeś. Niech Bóg będzie błogosławiony, niech Bóg nas w tym prowadzi, niech rozpala nasze serca w służbie dla Niego, w odkrywaniu e, i w działaniu. I to, co chciałem jeszcze powiedzieć, żeby mi nie umkło, na tym zdjęciu jest pokazane, wiecie, też te, Ta pokoleniowość. I to też chciałbym podkreślić, że tak samo jest u Pana Boga. Tam nie ma tak, że osiągasz jakiś wiek emerytalny i już jesteś, zdajesz służbę i możesz odpocząć. Możesz odpocząć, możesz zdać służbę, ale czy warto? Czy nie lepiej, wiecie, do końca życia cieszyć się czymś, co Pan Bóg wciąż chce dawać i być, wiecie, w centrum wydarzeń, wspaniałych wydarzeń, bo tam, gdzie jest Bóg, tam się dzieją cuda, więc nie rezygnuj, nie, nie odkładaj na emeryturę i czy jesteś małym chłopcem, a chcesz coś robić, czy masz już swój wiek i myślisz sobie, a niech młodzi porobią. Słuchaj, młodzi też porobią, ale starsze osoby mogą i tych młodych właśnie uczyć pewnych rzeczy, pokazywać, jak unikać może jakichś błędów, jak coś zrobić lepiej, ale też i starsze osoby przydają się, bo właśnie są autorytetem dla innych. Więc nie rezygnuj ze służby bez względu na wiek, na, na, na okoliczności, choć mogą być trudne, ale tak jak tam ten obrazek pokazuje, to ta różnorodność bez względu na wiek powoduje, że dzieją się wspaniałe rzeczy i razem łatwiej jest pokonywać y, trudności y, w drodze w podążaniu za Jezusem. Jemu niech będzie chwała. Amen.